Cześć, witam Was. Dzisiaj sytuacja z pracy, gdzie mogła się zakończyć naprawdę bardzo kosztownie. No i mogło mnie to kosztować bardzo wiele, jak się dowiedziałem, ile te paczki kosztują. Otóż miałem paczki do firmy, gdzie mają ciężarówki, mają tiry i zamówili jakieś coś tam do jakiejś części do tira czy do ciężarówki, coś takiego. Miałem kilka takich paczek, no i otwieram busa, wyładowuję dwie, trzy i czwarta mi zleciała. Zleciała mi z góry prosto na ten asfalt. No i gościu mówi, że jeśli coś się uszkodziło, no to będę miał duże problemy, bo ta paczka kosztuje 1000 euro. Jedna paczka taka, jedna ta część kosztuje 1000 euro. Ja mówię, matko, przecież to chyba nie ja będę płacił, tylko jakieś ubezpieczenie czy coś. Wiem, że to ja niefortunnie to wyciągnąłem tą paczkę, ale mimo to chyba nie będę za nią płacił. No ale gościu taki czerwony, taki zły, tak na mnie się zaczął nadzierać, mówi, że uważaj z tymi paczkami. Naprawdę niechcąco mi zleciała, bo była na górze, wszystkie ładnie wyciągnąłem i ta jedna mi się wysunęła, prawie jeszcze zahaczyła mój bark. No i słychać było, że taki brzdęk był, nie wiem, czy coś się rozbiło, nie rozbiło, ale sprawdził ją. Ja też byłem cały w stresie, jak on sprawdzał tą paczkę, mówię, kurde, przecież jak on zobaczy, że jest uszkodzona, a może potrzebna na ten dzień, a nie, że na jutro, i nieważne, czy się zwrócą te pieniądze, będzie mega zły i jeszcze mi tutaj awanturę zrobi, zacznie dzwonić i mi zejdzie z godzinę. Otwiera tą paczkę, puls nie wiem jaki, no i sprawdza, ogląda, widzę już, że jest cała, jest cała, ale ogląda, czy nie ma jakiś rys, nie ma czegoś. Nie było, na szczęście nie było, nie uszkodziła się. Ale serio nie jestem pewien, co on by zrobił, jak naprawdę byłaby uszkodzona. Mimo że i tak by zwrócili mi za tą paczkę albo wysłali nową, to wiecie, jak to jest, że nieraz ktoś zamówi po prostu na dany dzień i musi to mieć, bo gdzieś coś musi jechać i wtedy już nawet zwrot nie pomoże. Także upiekło mi się, mogło być gorąco, a było tylko ciepło. Trzymajcie się, cześć!